Jak wspomniałem w poprzednim rozdziale, program Adobe Photoshop Elements 9 ma budowę modułową. Składają się na niego dwie główne, powiązane ze sobą aplikacje oraz kilka podrzędnych. Pierwszą aplikacją, którą zamierzam omówić na łamach tego wideoszkolenia, jest organizator służący do zarządzania kolekcją posiadanych zdjęć. Prezentacji organizatora dokonam teraz na przykładzie tworzenia małej kolekcji fotografii składającej się ze zdjęć wykorzystanych w tym poradniku w charakterze ilustracji i przykładów, a także kolekcji zdjęć uwieczniającej jeden z pokazów średniowiecznych, jakie w ciągu ostatnich kilku lat regularnie odbywały się na terenie miasta Krakowa. Aby utworzyć kolekcję zdjęć w Photoshopie Elements, należy je najpierw zaimportować do organizatora, do czego służy opcja Pobierz zdjęcia i wideo w menu Plik. Po wskazaniu odpowiedniego katalogu i zaznaczeniu wszystkich znajdujących się w nim plików i folderów, całą zawartość można zaimportować, klikając przycisk Pobierz multimedia. Spowoduje to wprowadzenie informacji o zdjęciach do bazy danych i rozpoczęcie procesu generowania miniatur, który najlepiej odczekać w spokoju. Trwa on bowiem dość długo. Zebrane i posortowane zgodnie z datami powstania zdjęcia można organizować w tak zwane albumy. Albumy dzielą się na zwyczajne i tak zwane inteligentne, których zawartość dobierana jest przez program na podstawie kryteriów zdefiniowanych przez użytkownika. Kryteria te mogą być bardzo szerokie i ich pełne poznanie wymaga dłuższego samodzielnego treningu. My dla przykładu utworzymy jeden inteligentny album obejmujący pliki w formacie RAW. Wiązać się to będzie z ustaleniem jednego prostego kryterium dotyczącego typu plików. Jak widać, album zostaje automatycznie wypełniony.